Delamain. Państwa problemy zostają za drzwiami pojazdu.
<laughs> Żebyś wiedział, skurwysynu.
Nie widzę powodów, aby używać inwektyw.
Ta? A pamiętasz, jak cię chciałem wynająć na wieczór kawalerski kuzyna?
Niestety, nie przyjmujemy takich zleceń.
Trzy miesiące zbierania szmalu. Dobra, jedziemy.
Do uruchomienia usługi niezbędna jest weryfikacja tożsamości. Proszę podpiąć łącza osobiste.
No, użyj łącza.
Cześć, z tej strony KRIS i nati.
Cześć!
Witajcie, e, tak.
Dziękuję.
Tutaj zaczęliśmy w tym momencie.
Aktywuję usługę Excelsior.
Excelsior? No, coraz lepiej.
E, no, czym się tak ekscytuje?
Czym się tak ekscytujesz?
Zaraz ci pokażę. Delamain, tryb bojowy.
Przykro mi, ale nie są państwo w sytuacji bezpośredniego zagrożenia.
No trudno. Ale jak coś, to rozjedzie każdego, kto nam stanie na drodze.
Dex na nas nie oszczędza.
No to już wiemy, na co idzie jego część. Excelsior. Właśnie tak się wjeżdża do pierwszej ligi.
A widzisz, jak Jackie jest ubrany?
Wyhamuj trochę.
Widzę, no, Vi pewnie też.
W sensie?
Zobacz, widzisz?
Jeszcze w niej nie jesteś.
Jak elegancko jest ubrana?
No, ale pokaż mi jego, bo wiesz, jej za
Wydaje mi się, że trochę
Czekaj, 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 czekaj.
bardzo nie widzę.
Czekaj, czekaj. E... Zobacz, jak jesteśmy ubrani.
Mm, słabo.
No co? Jak słabo?
Słabo.
Nie, no nie jest tak źle, Zol.
Weź jakiś żabot ma. <laughs>
No wiadomo, jakby była w glanach, byłoby lepiej, ale...
nad sobą tracisz kontrolę.
Ta, jasne. A mnie się wydaje, że masz jakiś problem.
Hmm.
Jackie, jedziemy na poważną akcję, a ty zachowujesz się, jakby to była impreza.
Serio? Tak o mnie myślisz? To ty musisz coś zrozumieć. Całe życie spędziłem w tym gównie. Nie wracam tam.
Hmm.
Hej, wszystko w porządku?
T-Bag dzwoni.
Chyba już tak.
Zaraz będziemy w Konpeki.
Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa.
Zbliżamy się do celu.
I jak?
Coś mi szumi. Mów do mnie.
Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Hmm.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz.
Teraz tak. Uwielbiam, jak mi szepczesz Arystotelesa do ucha.
Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz?
Też to uwielbiam.
Pieprzcie się. Wygląda na to, że wszystko działa.
Pewnie, że działa.
Jesteśmy w kontakcie.
No, na razie.
No dobra.
Dziękuję za wybór sieci Delamain. Będę na państwa czekać w podziemnym garażu.
Kurczę, ale to się pięknie wszystko prezentuje. Naprawdę. Po tym całym takim ataku na cyberpunka, nie?
No to się zaczęło.
To aż się
Ale wiesz co? Ta
Zostań prąd.
dziwię.
nazwa Delamain tak mi się kojarzy, kurczę, z czekoladą.
Chodź, Hanna.
No dokładnie.
Czekaj, wezmę Flatheada.
No dobra. I co teraz? Idź za Jackiem.
Patrz, jakby się zmarszczyły spodnie na, pod pośladkami.
Jesteśmy przy wejściu.
Rezerwacja jest na ciebie, Jackie. Macie spotkanie z Hajime Takim z działu technologii wojskowych.
Witamy w Konpeki Plaza.
Papiery są na Flatheada.
Pamiętam.
Bo widzisz, on pomimo te eleganckiego stroju, to i tak wygląda na kogoś, kto zaraz może ci przyłożyć, nie?
Jej urodziny! Bo chciała!
Witamy w Konpeki Plaza.
<laughs>
Proszę pojedynczo.
O.
Sugerujesz, że to mój pomysł?
Jasne.
Czy ty siebie słyszysz?
<clears throat> Mamy problem. Mogą państwo wyjaśnić, dlaczego wnosicie na teren hotelu technologię wojskową?
Jesteśmy handlarzami bronią.
Słucham?
Ach, państwo na spotkanie z panem takim? Najmocniej przepraszam za zamieszanie.
No raczej.
Kontrola zajmie tylko chwilę.
Trochę takiej ironii, nie? I...
No, no.
Proszę bardzo.
<laughs> No dobra.
Witamy w Konpeki Plaza.
O, ale ty, patrz, ona...
Ale brzydka.
Znaczy ona jest ze złota. Widzisz?
Widzę.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
To jest cyborg, nie?
Tak.
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
I tam druga też.
Zgadza się.
Doskonale. Powiadomię pana takiego o państwa przybyciu.
Cholera. Tego nie było w planie. Vi, zagadaj ją.
To nie będzie konieczne. Najpierw się odświeżymy, wtedy sami damy mu znać.
Ale przecież pan taki oczekuje.
Seniorita, jesteśmy wykończeni po podróży. osiemnaście godzin z Nowej Barcelony. I jeszcze ten postój na Metaki, bo jakiś cyberpsychol wysadził się w terminalu.
Ta, <clears throat> koszmar.
E, oczywiście, rozumiem.
Pokój Lapis Lazuli, czterdzieste drugie piętro.
No, udała się w, udało się ją wkręcić, nie?
Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip S I D.
No.
No, to ty, Hanna.
Hanna.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
Dziękujemy.
Idź za Jackiem.
No to chodźmy.
No prowadź.
Nowa Barcelona? Naprawdę?
Jestem mistrzem improwizacji. I co ty na to, Hanna?
Hmm?
Przyjemny hotelik.
Fajnie tutaj, nie?
No.
Nie to co na targach w Zurychu.
Zobacz na te drzewka.
Jackie, skończ się wygłupiać.
No co?
Takie duże bonsai.
Wchodzę w rolę.
Jedną z najdroższych modelek świata. Nie poderwać.
Czekaj, co nam tutaj pokazuje, że możemy się napić, czy co?
Zjeść.
Czekaj, skoczymy.
O, jaki ty głodny.
A kiedy mówię, że polecą głowy, to mam na myśli dosłownie.
Bar też niczego sobie.
Chyba wystarczy na dziś. Niepokoi pan pozostałych
Witamy w Konpeki Plaza.
No dobra, Jackie, idziemy.
klientów.
Widzę, że nie możemy się napić.
W dni powszednie nie obowiązuje rezerwacja, można zająć dowolny stolik.
Świetnie! Ich też to dotyczy. To wpłynie na wszystkich.
Albo miejsce przy barze.
Czekaj, bo on teraz się...
Może kiedyś zabiorę tu Misty, jak już domkniemy ten kontrakt.
A, po, mam z nim porozmawiać.
Mhm.
Hmm. Dobra, idziemy.
Tak zrobisz. A teraz chodź do pokoju.
No, grzecznie się posłuchaj. Zobacz, jak to wygląda.
Super. Ale te drzewka są boskie. Te gałęzie takie, no bo ja nie wiem, to drzewko?
Szkoda, że nie mamy tego ray tracingu. To wszystko jeszcze by się tak odbijało, wszystko i lśniło.
Chyba się wpasowaliśmy, co? Jak wyglądam?
Ty jak przebrany solos.
Wal się.
No weź naciśnij, żebyście jechali.
Się robi. No co on taki podłamany jakiś jest? Może podskoczymy, i... a nie możemy skakać w windzie.
No nie.
To jest szyba czy, czy ekran telewizora?
Nie mam pojęcia.
A to jest...
A to wszystkie takie są boty.
Ta.
Brzydkie. Nie lubię złotego.
No ale wiesz, ile są warte?
А ты сама как думаешь?
Czyste złoto, no to wiesz.
Я думаю, что не врал. По крайней мере, насчет Кантао.
Зая, ты же помнишь, как мы тестировали эту технику на наших? Про заражение под Новоиркутском они врали. Про аварию.
Jest i nasz pokój. Lapis
Ruskie.
Jesteśmy w pokoju.
Uuu.
Całkiem stylowy. Aż szkoda, że nie zostajemy na noc.
Widzisz te rybki?
Dobry wybór, Bak.
Nie wybrałam go dla walorów estetycznych. Stąd jest najbliżej do Netrunnera.
Si, si, me acuerdo.
Teraz odpalacie Flatheada i znajdujecie wejście do szybu.
Brzmi prosto.
Prostota jest najbardziej kunsztowna.
Aureliusz? Arystoteles?
Nie, to moja dewiza.
A gdzie ten szyb?
Uruchom skan i poszukaj.
Mhm. Czekaj, Flathead gotowy.
Jak Flathead? Gotowy?
Już prawie.
To my szukamy szybu, tak?
Wentylacji.
Tutaj jest.
Mhm.
Jest i szyb.
Okej. Jackie, skończyłeś?
Flathead gotowy do akcji.
Ale jest świetny.
No chodź, pajączku, chodź, chodź. Wygląda w sumie tak jak ptasznik trochę.
Systemy sprawne, bateria pełna.
Co teraz? Poczekaj, aż Flathead zhakuje system.
Kurwa, utknął jebany.
<laughs>
Będziecie się gapić? Trzeba nim pokierować zdalnie. Vi, weź od Jackiego chip kontrolny. Podłączę twoje Kiroshi do monitoringu, żebyś pomogła botowi znaleźć drogę.
Weź od niego ten chip.
Trzymaj.
No dawaj.
Okej.
Uważaj, przełączam cię na widok z kamery.
Mhm.
Twój błędnik na chwilę zwariuje.
I co teraz? Czekaj, aż T-Bug podepnie cię do monitoringu.
Dobra, mam widok.
Nie może tak być. Ludzie są odcięci od swoich domów, miejsc pracy.
Prowadź go do następnego otworu wentylacyjnego.
Arasaka pokryje wszystkie koszty dyktowane karami łownymi.
Eee, gdzie jest następny? Tutaj.
Tu nie chodzi o pieniądze, tylko o wybory. Jakie mnie to stawia świetle?
Dobra, poszło.
Że nie mam kontroli nad mocą? Dzielnicą, z której sam pochodzę?
Tydzień. Tyle wam mogę obiecać.
Zobacz, jaka spryciula.
Postaramy się. Tyle mogę panu obiecać.
I co? Wchodzi, nie?
Ale jest czerwone.
A, bo mu nie kazałem...
Okej, wszedł.
Nie, wszedł.
Przełączam cię na następną kamerę.
Skąd wiesz, że to było dla ciebie?
Dobra, i co? Mam znowu znaleźć...
Bo napisał, że dla miłej pani sprzątającej, która go znajdzie.
E, skanera, znajdź wejście do wentylacji.
I że przeprasza za bałagan. Podciął sobie żyły, ale napiwek zostawił.
Tutaj jest.
Tylko no nie trafiają się szyki, zużyte kondomy.
Eee, Bak? Mamy problem.
Co
No, ta,
Nie ma
znowu?
ta pani nam przeszkadza.
sprawiedliwości na tym świecie.
Sprzątaczka. Stoi mi na drodze.
Trzeba odwrócić jej uwagę. Hmm. Co tam jest w sieci?
Myślisz, że jest wolny?
Spróbujmy.
Kto taki? Hmm, przystojny, obrzydliwie bogaty, z drapieżnym błyskiem
Co powiesz na telewizor?
Szukaj dalej.
wokół i zajmuje nasz penthouse.
Czekaj, może to?
Yorinobu Arasaka? Tacy jak on zawsze są wolni.
Mm, panel kontrolny terrarium?
Ech, chyba się nie przyda.
Najdroższy garnitur świata, ale w kroku motocyklista.
To tutaj.
Przeleciałabym go.
Mam tu kontroler klimatyzacji w terrarium.
Dziewczyno, ty byś lepiej szyby przeleciał.
Bingo. Wyślij do niego Flatheada.
Wszędzie zostawiasz ślady.
Uruchamianie komendy. Ale już ta nie przeszkadzała, nie?
No nie.
Sprzątać. <laughs> Dobra. I co teraz? Poczekaj, aż sprzątaczka się odsunie.
E, Kate, coś się dzieje z terrarium.
Hej, Bak, udało się.
Cholera, dziewczyno, wiesz, ile te zwierzęta kosztują?
To nie jest szczyt moich możliwości. No dalej, nie mamy czasu.
Do tego. Klimatyzacji musisz przejść.
Dobra.
Naszym pajączkiem. Okej. Poszło.
Dobra, i teraz za pomocą skanera znajdź wejście do wentylacji znowu. Kolejne. Czekaj, o tutaj jest.
No, to tam.
Dobra. No leć mały, leć, leć, leć. Ja już się z nim zżyłem. Czuję się jak, jak, jakby był moim zwierzątkiem.
No ja też, ja też.
<laughs> Dobra.
Okej.
Rezydent jest tuż za drzwiami. Niech Flathead sforsuje zamek.
Otwórz.
Okay. Niezbyt mu to idzie.
Cholera. No to inaczej. Pomyślmy. Za drzwiami jest druga kamera, ale wyłączona.
Mam ją włączyć?
Tak. Rozejrzyj się za gniazdem sieci C C T V.
Mhm. Co to jest? Łatwo. O, czekaj, coś tutaj łapie.
To jest komputer.
A tutaj nie. O, czekaj, widzę coś tu. Dobra, podłączamy Flatheada. Dajesz, mały, dajesz!
Mm, gotowe.
Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Aby się...
A druga kamera jest...
Czekaj, czekaj, czekaj. Aby przełączyć się pomiędzy dostępnymi kamerami, naciśnij krzyżak prawy lub lewy. Dobra.
Jest i rezydent.
Wszystko zgodnie z planem.
Dziwne, że mają tu tylko jednego netrunnera.
Jeden netrunner, ale sto operacji na sekundę.
E, co teraz?
To co robimy?
Unieszkodliwiamy go. Musisz się do niego podpiąć flatheadem. A ja zamrożę go jednym takim... demonem. Stara nazwa, nie pytaj.
O, ale ten rezydent nie zorientuje się?
Hmm.
Nie, jeśli wepniesz bota bezpośrednio do jego fotela. Potem mogłabyś tam wjechać czołgiem i nic. Kompletnie odcięty od bodźców. No, ale najpierw musisz tu wprowadzić flatheada.
Dobra. E, czyli tak. Czyli muszę wyjść e, do drugiej kamery. Mm.
Ja musi przejść przez drzwi jakoś.
Aha, czekaj, czy, czyli co? Znowu, znowu mam je, przez wentylację go przeprowadzić?
No nie wiem.
Tutaj. Osłona szybu. Ale też nie mogę. Czekaj, wrócimy tutaj. Za pomocą skanera znajdź przejście dla Flatheada do pokoju Netrunnera. Czyli musimy znaleźć...
O!
Jest.
Okej, ten szyb chyba łączy oba pomieszczenia.
Przekonajmy się.
Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Chyba znalazłam przejście.
Wyślij tam flatheada, a potem przełącz widok na drugą kamerę.
Okej.
I też ten włas, który wcześniej też najechałeś na niego.
Dobra, on już poszedł. I teraz...
Tutaj do tego Netrunnera musisz.
Podepnij bota do fotela.
Okej. Na razie, na razie idzie dobrze. Mm. Tupta, nie? <laughs> Jak nasz pies, nie?
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> I co teraz?
No, mamy go. Już się nie zerwie.
Flathead zostaje, tak?
Przypilnuje nam rezydenta. Wchodzę do głównej sieci. Możesz się wylogować.
Muy bien.
Całkiem nieźle poszło.
Jak się czujesz?
Yy, Okej, tylko trochę mi się kręci w głowie.
Może byś usiadła?
Bak, ile ci zejdzie?
Usiądź, usiądź.
Jesteś tam?
Czemu nie usiadłeś?
Jestem.
Nie mogę.
Słuchajcie, lot jest grubszy niż się spodziewałam. Przebicie zajmie mi kilka godzin.
Kilka godzin? Nie da się szybciej?
A chcesz, żeby mnie wysmażyło? Posadź tyłek i ciesz się swoim pokojem.
Właśnie to zrobię.
O, dawaj drzazgę.
Wi, klapnij sobie, musisz odpocząć.
Poczytamy.
Mhm.
Ujarzmiony smok. Historia Yorinobu Arasaki. Przypomina starożytną przypowieść. Oto młodszy syn jednego z najpotężniejszych
C O.
Tak, nowoczesnego świata wyrzeka się własnego dziedzictwa. Porzuca należny mu z racji urodzenia dostatek i wybiera życie na ulicy tylko po to, by po latach wrócić z podkulonym ogonem na łono rodziny. Tyle wiadomo z oficjalnych źródeł. Dlaczego jednak Yorinobu w ogóle zdradził ojca? Czemu wrócił? W ciągu ostatnich kilku lat udało mu się odnaleźć kilku z jego dawnych przyjaciół i uzyskać odpowiedzi na niektóre z pytań, które,
Yorinobu urodził się, tak?
które opinia publiczna zadaje sobie od dekad. Yorinobu urodził się na początku dwudziestego pierwszego wieku w Tokio jako pierwsze dziecko trzeciej żony Saburo Arasaki Michika. Michiko. Wydaje się, że nie sprawiał większych kłopotów aż do czasu, gdy w wieku dwudziestu jeden lat ukończył Uniwersytet Tokijski. Jeszcze tego samego dnia został zaproszony przez ojca na tajemniczą rozmowę. Wieść niesie, że kilka godzin później wymknął się z przyjęcia wydanego na jego cześć i zniknął w mrokach nocy. W ciągu następnych kilku lat Yorinobu był widywany w towarzystwie grupy nomadów znanych jako Kotetsu no Ryu, Stalowe Smoki. Zapewne w ramach młodzieńczego buntu wdawał się w konflikty z agentami Arasaki, głosząc przy tym antykorporacyjne hasła. Saburo wyrzekł się Yorinobu, a jego najstarszy syn Kei poprzysiągł zemstę młodszemu bratu. Jak na ironię, to właśnie na pogrzebie Keia Yorinobu miał ostatecznie pogodzić się z ojcem. Co sprawiło, że dumny Saburo przyjął przeprosiny i jaką rolę odegrała w tym wszystkim enigmatyczna Hanaka Arasaka, tego możemy się tylko domyślać.
Hanaka Arasaka. <laughs>
Dobra. Co teraz?
Coś tam, o, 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 zobacz. Żółtego masz.
Usiądź.
O, usiądź. No usiądź sobie. Kręci ci się w głowie w końcu.
Dobra.
Hmm.
Kilka godzin później.
Jak myślisz, czemu on z tego zrezygnował?
Kto zrezygnował z czego?
Yorinobu Arasaka. Z takiego życia. Stara sprawa. Coś mi się obiło o uszy. Sama pomyśl. Masz wszystko. Pieniądze, wykształcenie. Twój stary w jednej chwili może obrócić połowę świata w nuklearną pustynię. A ty nagle rzucasz to wszystko w cholerę i co robisz? Zakładasz gang, stalowe smoki czy jakoś tak. Zerwał kontakty z rodziną, założył skórę i pobawił się w gangusa. A potem wrócił. Dlaczego?
Niczym nietzscheański nadczłowiek.
A jebać go, co mnie obchodzi jakiś bogaty dupek i jego zachcianki.
Ma? Ta. Jak znam życie, to mieli protekcję całej tokijskiej Arasaki. Pozerzy jebani. I jeszcze ta nazwa. Stalowe smoki.
Jak ze snu prawiczka.
Pobawił się w twardziela, a potem mu się znudziło.
Turysta pierdolony.
Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry. Zabezpieczenia penthouse'u zdjęte.
Pięknie. No to wchodzimy.
Dobra, możemy tutaj zapisać. Eee, dobra, możemy zapisać. I w tym momencie sobie zakończymy, tak? Dobrze zapisało? Mm. Tak.
Wolny slot na zapis.
Tak, jest zapisane.
Hej, Bak, ty cały czas byłaś na łączu.
Okej. Kończymy. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć, do zobaczenia.